Czy wiesz, gdzie jest pan strażak? Czy pan strażak jest po lewej stronie? Niestety nie, to pani policjantka. Czy wiesz, gdzie jest pan strażak? Czy pan strażak jest w środku? Niestety nie, to pan doktor. Czy wiesz, gdzie jest pan strażak? Czy pan strażak jest po prawej stronie? Tak, masz rację, to pan strażak.